No, dzień dobry.
No dzień dobry! Dzisiaj na swoją kanapę zaprosiłam Piotra, czyli mojego chłopaka, który jest najwspanialszy na świecie, ale nie jest zero waste, to był mój wstęp.
Te, tego, który nie jest zero waste.
<laughs> Ale widzę, że jesteś bardzo z siebie dumny.
Już chciałem cię wyprzedzić. <laughs>
No, w każdym razie dzisiaj Piotr poopowiada trochę o tym, dlaczego nie jest zero waste, a dokładnie na, na pytania z Instagrama i z YouTube'a, a ja za tydzień powiem, dlaczego jestem z tym człowiekiem, kiedy on nie jest zero waste.
Albo odpowiem na te piękne pytania. Na kartce zero waste.
<laughs> I jak y, tak naprawdę mm, przekonywać albo nie przekonywać, po prostu jak żyć, y, jak ja sobie żyję, jak my sobie żyjemy, że ja jestem, a Piotr nie jest. Y, lecimy z pytaniami. Piotr ma tutaj taką słomkę, która wygląda jak po prostu berło.
Słomka, tak, to jest słomka plastikowa właśnie.
Berło dumy.
To jest y, zło y, totalne. Zobaczcie, płachta na byka dla zero waste. Znaczy słomka. O nie, mam słomkę. Słomka.
No.
Dobra. <laughs>
<laughs> Zobacz jeszcze raz.
Y,
Dobra, w każdym razie, yy, z racji tego, że mój chłopak tutaj siedzi, to nie mogę nie wspomnieć o tym, że musicie łapkować i komentować, ponieważ to napędza.
Koniecznie łapka w górę.
Bo
Bo algorytmy
napędzają i wtedy te filmy...
lubią to bardzo.
Tak, i jak ostatnio mówiliśmy na Instagramie, żebyście lajkowali, no to lajkowaliście i ten film zdobył więcej wyświetleń.
Tak.
Także wasza sprawa, czy o Zero Waste dowie się więcej ludzi, bo dzisiaj mimo wszystko będziemy zachęcać do bycia Zero Waste.
Cały świat. Tak. Dzisiaj, nie wiem, w sumie to taki wywiad osoby, która poznała zero waste, tak widzi, to ja.
<laughs> Trochę tak, ja tak. Ale nie robi.
O właśnie.
Dobra, lecimy z pierwszym pytaniem i z grubej rury. Dlaczego nie jesteś Zero Waste?
E, myślę, że dlatego, że wciąż e, produkuję zbyt dużo śmieci. E, ciężko mi jest e, pozbyć się e, wielu takich nawyków, które do tej pory ma, e, miałem. E, chociaż e, myślę, że e, myślę, że gdybym zmienił chociaż tak większość tego, to mógłbym stać już takim, powiedzmy, zero waste'owcem. Ale jeszcze mi brakuje bardzo dużo.
No dobrze, ale yy, czy oglądasz moje filmy?
E, tak, subskrybuję i łapkuję.
Nie subskrybujesz, bo nie masz kanału, czyli wszystko wiadomo, że jesteś kłamcą.
<laughs> No, i... <laughs>
Yy, no, ale wiesz, ja na przykład na swoim kanale mówię o tym, że warto robić mało, cokolwiek i to jest dobrze. Czy uważasz nadal, że nie jesteś zero waste?
Tak. E, Okej, nie chcę spoilerować, bo nie wiem, czy jest takie pytanie kolejne.
Nie patrz! <laughs>
E, <laughs> ale e, jedyne, co robię, takie, które mi się jakby rzuca w oczy, e, to jest to, że jak idę na zakupy, to biorę torbę. E, nie biorę siatek jednorazowych, znaczy tych worków jednorazowych, tylko biorę torbę z domu.
Mhm.
Tak, moim zdaniem ogólnie Piotr robi bardzo dużo, ale o tym będzie w następnym, w czwartkowym filmie. Yy, no, ale na przykład nie przeszedłeś na mydło z żelu pod prysznic.
Nie, chociaż próbowałem.
Tak.
E, niestety.
I to jest super, dla mnie na przykład to jest super, że próbowałeś.
Tak, ale mi nie podpasowało.
I chciałeś. No.
<laughs> Jak, wy, jak ktoś stworzy, jak ktoś stworzy, jak będziecie mieli, właśnie, to jest taki mój pomysł, jak stwórzcie mydło, które będzie super pachniało, e, super się pieniło, pachniało, będzie eko.
Więc, więc masz taką myśl, że chcesz. Super się pieniło. Super dla mężczyzn, groźne, yy, męskie, waleczne, mm, korzenny.
Kupię, będę kupował. Takie, taki mentolowy zapach, taki cytrusowo-mentolowy, taki... Właśnie. To.
Jeżeli są takie firmy, albo jeżeli wy chcecie to zrobić, to jeżeli jesteś, jeżeli, nie, nie, jeżeli jesteś osobą, która siedzi i nie wie, co zrobić z życiem, nie wiesz, gdzie iść dalej i róbcie mydła i my wtedy będziemy je promować.
O. To pisz, na przykład napiszcie w komentarzu albo odezwijcie się do mnie. To róbcie mydła. I kupować.
Y, on będzie.
Ja na pewno kupiłbym takie mydło, bo nie ma takiego mydła w sklepie.
Nie ma. A Isanę wycofują, ale Isana jest dla lasek.
Mhm.
Dobra. Yy, dalej. Jak zareagowałeś, gdy Karolina zaczęła być zero waste?
E, w ogóle się nie zdziwiłem, bo Karolina zawsze wszystkiego próbowała i e, tak, rzucała się na głęboką wodę, koniecznie musiała poznać każdą e, część życia.
Rzucałam się na głęboką wodę jak nurek.
E, życia. <laughs> Nieważne.
<laughs>
E, także nie, no to było takie normalne chyba. E, po prostu słyszałem, Karolina do mnie mówi, e, że teraz zaczyna być zero waste.
Ale ja pamiętam, że... Mm.
E, ja traktowałem to tutaj jako takie, wiecie, tymczasowe, że będzie na chwilę i przeminie, bo zawsze to tak było u Karoliny. A tu nagle e, przerodziło się w coś większego, bo Karolina zaczęła o tym pisać, e, zagłębiła się, wdrożyła to bardzo e, w swoje życie. No i wtedy e, nastąpiło moje zdziwienie dopiero po, po czasie, nie, nie w momencie, kiedy dowiedziałem się, że zaczyna być zero waste, bo nawet w tamtym czasie e, nie bardzo e, ogarniałem, na czym to polega.
Bo nie wiedzieliśmy, nie?
E, tak, Karolina mi po prostu mówiła o tym, e, o co chodzi, ale to było takie, wiecie, takie gładkie, po prostu mm, coś tam było, tak, że coś tam jakiś e, uszyła sobie worek, e, tak, i jakoś to tak e, małymi kroczkami powstało coś dużego z tego.
Nie słyszeliśmy o tym. Że szliśmy na zakupki. Kupiłam mydło. Tak.
Kanał, filmy.
Nie, kanał powstał wcześniej, ale...
<laughs> Nie no, żartuję. Ale tak, to zrobił się z tego grubszy temat i dopiero po, po kilku miesiącach takiego wdrażania e, Zero Waste w jej życie, dopiero wtedy tak się zdziwiłem, mówię, wow, nie, że nieźle.
Mm,
<laughs> Świetnie.
poznaję życie, życie. <laughs> Dobra. Czy wkurzają cię zasady Karoliny na co dzień?
Zero waste zasady.
E, hmm. Chyba nie, chociaż e, mam takie momenty, że e, czasami Karolina mówi mi, że e, można zrobić coś inaczej e, i wtedy no jakoś tak jakby e, nie mamy e, czegoś takiego, że się jakby gryziemy w tym wszystkim.
A ty nie chcesz.
E, jesteśmy zgodni na tyle, że...
Raz się pokłóciliśmy o jakieś siatki. Ale nie w sklepie, tylko w domu. Kurczę, nie pamiętam.
Tak?
Ale to było śmieszne.
Chyba nie.
Tak, to była kłótnia ekologiczna. Ale jedna, jedyna.
Prawda?
Nie pamiętam, o co w niej chodziło. Ale była jakaś ekologiczna, niedawno.
To jakiś chyba wyjątek był.
No, jakieś takie szybciutkie, ale to było śmieszne.
Bo generalnie to, to nie, to w ogóle nie ma takiej sytuacji.
No nie, nie. No, bo ja cię też nie zmuszam, prawda?
E, nie. W ogóle to jest tak, że myślę, że y, nawet gdybym brał jakieś y, worki jednorazowe, y, to Karolina...
O, chyba mnie przeceniasz. <laughs> Nie, nie, worki już nie zabiłam cię za worki.
Nie.
To jest już tak bardzo podstawa, że nie ma sensu.
Okej.
Ale dlatego ty też przeszedłeś na to.
Nie no, myślę, myślę, że mógł, mógłbym e, e, tego to używać. No w sumie ja e, robię wiele innych rzeczy niż Karolina, Karolina robi wiele innych rzeczy niż ja, więc e, i tak e, rozumiemy się zupełnie, e, jakby w stu procentach, e, więc myślę, że spoko.
No tak. Nie wkurzam go.
Nie. <laughs>
Co najbardziej cenisz w zero waste?
E, cenię praktyczność, bo e, do tej pory, no, pamiętam, że zawsze był powiedzmy taki głupi e, przypadek, że e, nieraz brałem te worki plastikowe <clears throat> z napisem eko, jak teraz jest eko, dbamy o ekologię.
Uuu.
E, zawsze to brałem na zakupy, e, no i one się rwały. I to był e, taki wkurzający moment, kiedy to na przykład niesiecie zakupy, nagle bam, nie, odrywa się ucho, coś tam wypada, e, a z torbami takimi materiałowymi nie ma takiego problemu.
Mm. Racja, tak było. Tym bardziej jak chłopak ci szyje torby i są mocne.
<laughs> Tak, e, więc ta torba jest bardzo praktyczna, można w nią zapakować wszystko ciężkie, jest wygodna, pach na ramię, idziemy sobie z zakupami.
Jest ładna. No i nie ma tej hipokryzji, że jesteś eko z plastikową torbą.
E, tak, jest fajna. Dokładnie. E, tak, i no w sumie jest to, to jest taki mały krok do poczucia się, że y, z, przyłożyłem trochę swoją cegiełkę do, do, do tego, do tego, żeby zmienić świat, żeby dbać o ekologię. Więc myślę, że to jest taka dobra, praktyczna rzecz, którą może każdy wdrożyć w swoje życie. Nie wymaga wiele, bo wystarczy sobie taką torbę, nie wiem, tam kupić czy uszyć. Nie jest duży koszt, myślę, że w pięciu do dziesięciu złotych można e, tak <laughs> zrobić.
Zrobić. Zrobić.
Ja, no, ja jeszcze kupuję, Karolina nie.
No jak? Zrobiłeś mi przecież torbę.
Ale nie, mówię tak generalnie, że, że pewnie bym kupił, nie?
Kupić materiał?
<laughs> Ja jestem taką osobą, że jeszcze kupuję.
Nie.
<laughs>
To nieprawda.
E, no ale co cenisz? W sensie praktyczność i że torbę. A co jeszcze? Czy nic już więcej?
E, myślę, że... Hmm.
Czy praktyczność przejawia się tylko w tych torbach?
Na razie chyba tak. Tak mi się wydaje. Nie zagłębiłem, nie, nie, nie podsumowałem sobie kiedyś yy, nigdy takich yy, rzeczy, czy, czy to jest takie praktyczne.
No. No bo nie interesujesz się tym.
No to jest tak, dlatego.
To nie ma co.
Yy.
Okej, rozumiem. Czy używasz ponownie zapisanych kartek?
U mnie jest taki problem, że ja w ogóle nie piszę na kartce zbyt y, wiele razy, więc y, moja kartka, jak drukuję, to w ogóle nie...
Ale jak drukujesz i coś ci nie wychodzi, to ja je zabieram.
To ja nie jestem zero waste, jak drukuję. <laughs> Potrafię drukować e, jedną stronę na jednej stronie i cokolwiek, ale <clears throat> no.
No tak. Głupie rzeczy wciąż. No ale dlatego jestem ja. I ja potem pomagam już zabrać.
Ale wiecie, jaka to jest świadomość, jak to się wkręca mocno, bo e, jak Karolina e, powtarza te czynności codziennie, na przykład bierze kartki stare albo coś takiego, to mi się tak, tak bardzo wkręca, że ja też to robię. Że po prostu później myślę sobie, a dobra, wezmę jakąś tam zużytą kartkę albo paragon, że na przykład chcę rozpisać e, długopis, to nie wezmę nowej kartki, tylko mówię sobie, kurczę, no dobra, no to wezmę paragon czy coś tam i wiecie, na tym rozpiszę, nie?
Tak? W sensie zostawiasz.
Na tym czymś starym, że wiem, że to i tak pójdzie do kosza. To się tak wkręca bardzo.
Ekstra. Ile z rzeczy zero waste robiłeś przed tym, zanim ja weszłam w zero waste?
Ym, wydaje mi się, że zero, ale pamiętam, że jakby używanie torby to była moja pierwsza taka rzecz.
No, ja też zero. Takie zielone były, nie?
Tak, bo, bo brałem tą torbę i wiedziałem, że już coś tam, wiecie, słyszałem o ekologii, usłyszałem, że warto brać tą torbę, więc yy,
Mm. Ale jednak pakowało się chleb i owoce, każdy nie luzem, tylko w te siatki.
tak, tak.
Ale do tej torby.
Ale nie wiem, z jakiego to materiału jest, bo y, na przykład w Lidlu czy w innych sklepach y, jest tak, że te worki na chleb, takie przy, przy tym stoisku, yy, chyba są półpapierowe, tak mi się wydaje.
Mhm, no.
Czy to nie, to, to jest taki papier z plastiku, czy...
Znaczy, no jest papier, a potem jest ten plastik, ale on jest podobno biodegradowalny, ale nie wiadomo.
No tak, ale... Aha. No bo to i tak w sumie jest lepiej, jak jest chociaż pół tego worka papierowego i pół plastiku, bo to już przynajmniej zmniejszamy o pięćdziesiąt procent.
No tak. No. No tak, ale mimo wszystko najlepiej swoje.
Tak jakby pół słomki było papierowe, to też było okej.
No serio, ta dolna część, ogólnie tak sobie...
Ej, ale mogliby zrobić, bo tu jest taki błąd w papierowych słomkach, e, że one się łamią tak na pół, nie?
One są obrzydliwe.
I e, może, może jakby były tak tutaj na środku.
Rozmaczają się i potem jesz ten papier. Nie, ale patrz, gdyby były dotąd plastikowe, a to...
E,
Nie, to by było plastikowe, a to by było papierowe, to wtedy pijesz przez ten plastik i nie moczy ci się. Więc byłoby w porządku. Że wiesz, wykorzystujesz tylko tyle tego plastiku, a nie całe.
hmm.
No.
Ciekawa rozkmina.
Trzeba to rozkminić. <laughs>
No, serio. Okej, następne. Ym, na ile tore- tolerujesz moje zachowanie, a na ile jesteś ze mnie dumny? W sensie, że wiesz, tolerujesz, że o, no dobra, niech sobie robi co chce, a na ile mówisz...
Yy, mam tak, że czasami się wkurzam, właśnie mówię tak, o nie, no ja już w ogóle, dobra, już z tym zero waste, dobra.
A na co na przykład? A co na przykład?
Kiedyś z pastą do zębów tak miałem, że dla mnie to już była taka, taka już przesada.
O fu, no. Hardcore.
Mówię, matko, tak obrzydliwa pasta do zębów, e, jak ona to ma...
Obrzydliwa była, no.
Albo, albo wiecie, że, że nieraz po prostu widzę, że bardzo Karolina coś chce zrobić, ale w tym się męczy i przez tą katorgę przechodzi.
No, to prawda.
Ja mówię, matko, już by sobie odpuściła, bo to już jest naprawdę przesada.
To prawda. A co na przykład? Masz jakiś przykład, w czym się męczyłam?
No właśnie ta pasta chyba do zębów to jest takie...
No, opowiem wam o tej paście. Ogólnie zrobiłam sobie pastę z proszku, no i okropnie się czułam. Po pierwsze, jakby nie dawała mi...
Ale nie takiego proszku do prania, nie? <laughs>
Nie dawała mi żadnej świeżości i okropnie, o fu, to był taki ohydny sa- z, z, smak i w ogóle się nie pieniła i to było takie, że chciałam szybko umyć zęby i odejść i no pamiętam, że ty mówiłeś, że to w ogóle jest jakby też szkodliwe, nie?
Mm.
Dla zębów i nie ma sensu i no już tego nie robię.
Później ciebie bolały zęby chyba po tej paście. Coś takiego było.
No nie wiem, czy po paście, czy po prostu, ale na pewno się nałożyło to na to, że jakby w tym samym czasie, więc na pewno do pasty nie wrócę. No ale to są rzeczy, że ty się wkurzasz, a ja próbuję się męczyć, ale jakby to twoje wkurzenie jest odpowiednie, a nie moje męczenie, bo ja potem rezygnuję z tego.
Mm. Mm. Tak.
Więc ty wiesz, że ja i tak z tego zrezygnuję, bo to jest beznadziejne, więc się wkurzasz, że ja nadal w tym jestem.
Mm. Tak, ale muszę powiedzieć o tym, o tej dumie, bo e, wiele...
Po siedemnaście tysięcy subskrypcji! <laughs>
Tak. Wiele razy jak pojechaliśmy na e, jakiś wyjazd, to Karolina robiła na przykład jedzenie e, do pudełek e, i o, mieliśmy żarcie w sumie.
Do pudełek.
Ja o tym nie pomyślałem, że można tak w taki sposób zabrać wiele rzeczy. E, o, były lepsze, e, bo w sumie
No już szybciej, nie musieliśmy nigdzie stawać. W Toruniu tak było, nie? Że mieliśmy na cały dzień, bo wtedy chodziliśmy na siłkę i w ogóle.
no albo herbatę w termos, coś takiego zawsze, zawsze się tam wkradało, wiecie, coś takiego, że mówię, no ekstra, ale to nie wiem, czy to była duma, czy moje zadowolenie, takie, że wiecie, o, <laughs> no, to jest, mamy żarcie, mamy herbatę, tak jest, <laughs> ekstra.
No. Że nie hot dogi na stacji. Moja dziewczyna! Mam dziewczynę! <laughs> O, no to fajnie.
Dzięki.
Ym... Dobra. Jaki był stos- twój stosunek przed wprowadzeniem tej ideologii w życie, a jaki jest teraz? Nie wiem, czy dasz radę odpowiedzieć na to pytanie.
Ja w ogóle nie wiedziałem o zero waste, e, więc nie mam jak się wypowiedzieć, e, ja nie mam jak odpowiedzieć na to pytanie, bo
No, tak jak ja. Bo to było tak, że ja po prostu jednego dnia usłyszałam i jednego dnia wprowadziłam.
co ja wiedziałem? Mhm.
To znaczy tego dnia, którego usłyszałam, uszyłam sobie worki i chyba wysłałam ci zdjęcie, że patrz, jakie ładne worki, od dzisiaj będę nosić warzywa i owoce w tym.
Tak, mhm, tak.
No i poszliśmy na pierwsze zakupy i jakby ja więcej nie wiedziałam. Potem doczytałam coś, to znowu to wprowadziłam i ja na bieżąco doczytywałam i wprowadzałam, nie?
Mhm.
Więc ja też wcześniej nie wiedziałam o zero waste.
Tak i e, ja w ogóle nawet uważam, że e, ja tego tak jakby nie wdrożyłem, mm, że mówię, dobra, od jutra jestem zero waste, tylko mm, powoli coś tam, wiecie, zabierałem z tego, e, ale nawet jakby to tak nieświadomie, że e, szedłem sytuacyjnie tak gdzieś z Karoliną i powtarzałem e, pewne czynności nieświadomie jakoś tak i, i tak, i to, to przeszło po prostu do mojego życia.
Z mojego. Mhm. I po prostu naturalne. Które już były naturalne dla nas. No. No ja pamiętam, że jak, nie wiem, może miesiąc po, po tym wprowadzeniu tych worków, to dziwiłeś się bardzo, że ludzie biorą jedną cytrynę w worek, a wcześniej to robiliśmy, nie?
No już później to w ogóle dla mnie było tak dziwne, że...
No.
A to chyba będzie jakieś kolejne pytanie może o to.
E, twoje początki w zero waste.
Moje początki.
No to tak jak mówimy, nie?
Tak, no to, to jest tak.
Po prostu. Dobra, i ostatnie dwa pytania. E, czy twoi kumple wspierają cię w zero waste i co o tym myślą?
Moi kumple, yy, myślę, że nie do końca wiedzą.
Oni chyba nie oglądają w ogóle mojego YouTube'a, nie? Więc nie wiedzą, że to robimy.
Tak, nie do końca wiedzą chyba, yy, czym jest tak, tak naprawdę zero waste. Wiedzą chyba tylko, że, że właśnie zero waste, yy, no po, to jest pewnie coś takiego jak yy, bycie eko bardzo.
Mhm.
Yy,
Ale ty na przykład jak się z nimi spotykasz, to robisz coś takiego, że ich to szokuje?
nie, w ogóle.
Nic, nie?
Yy, to znaczy zdarzały mi się sytuacje, że e, na przykład brałem jabłko czy, czy banana bez worko, werko, worka jednorazowego, to ktoś mnie zapytał, że o, a nie bierzesz na, tam siatki czy coś?
No bo co miałbyś? Idziecie do restauracji zazwyczaj. Aha. I co?
No, no nie. Jakby i tyle.
I co? I jakie było ich?
I nikt się nie dziwi, bo jakby e, teraz tak dużo się trąbi o tym naokoło, że ludzie już jakby nie śmieją się z tego, ale widzą, że w pewien sposób y, ucinają sobie gałąź, na której są, że y, było śmieszne, śmieszne, a teraz mówią, no kurde, nie, jakby, no nie wiem, ten smog, to wszystko, jednak coś w tym jest, nie, jakby, że y, kurczę, to już nie jest śmieszne, tylko to już dotyka nas wszystkich, że tak, że to już nawet po prostu jest straszne, że, że tak się dzieje.
No tak. To jest modne, nie? No tak, no tak. Śmiejąc się z tego, śmieją się z... No. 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 I trzeba to robić. W sensie zmieniać. Tak, masz rację. I ostatnie pytanie. Yy, czy wstydzisz się przed innymi, że jesteś eko? Że robisz coś eko?
To jest chyba odpowiedź do tego, co powiedziałeś przed chwilą.
Nie. Nie, ale y, mogę odpowiedzieć, y, jak kiedyś y, poszedłem na zakupy bez Karoliny i pierwszy, po raz pierwszy wziąłem y, torbę y, i zapakowałem do niej, znaczy do koszyka zapakowałem owoce y, bez worka, to przy kasie było mi jakoś tak, wiecie, włożyłem na ladę, na, na tą taśmę wszystkie owoce i tak patrzę na tych ludzi, oni tak na mnie, na te moje owoce i, i ja mówię tak, o kurczę, nie, że ale wstyd, jakoś tak dziwnie, bo wszyscy pakują, a ja tak biorę, powiedzą, że jakiś w ogóle, wiecie, że, że się zarażę czymś, że coś, takie różne, różne myśli przychodzą. No i to dla mnie było takie wstydliwe na początku, a teraz ja idę i w ogóle nawet yy, nie reaguję na to.
Mhm. Nic, no.
No, to jest dla mnie takie naturalne, jakby, jakby już nawet nie wiem, czy oni patrzą, czy nie, bo nie zwracam na to uwagi.
Chociaż ludzie nadal patrzą, nie? No tak.
To jest dla mnie takie normalne.
Ja widzę.
Idę do sklepu, biorę to, to i to, kładę bez worka i nawet się nie rozglądam, czy ktoś patrzy na mnie. A wcześniej patrzyłem się i wstydziłem się. Widziałem, że ci ludzie tak krzywo patrzą, że coś jest nie tak, co ja robię, że jakby jestem jakiś chyba niedorozwinięty, że nie umiem zapakować worek, czy co. Taki, wiecie, no sam bym pewnie pomyślał, że o, o co typowi chodzi, że wykłada bez worka i się męczy, bo wszystko mu rozlatuje i w ogóle jakby, no bo nieraz, wie, wiecie, wezmę jedną torbę, a mam marchewkę, jabłka, coś tam oddzielnie i wszystko tak wkłada, że mi się to rozsypie, nie?
No. No.
I ktoś popatrzy, mówi, no co za e, idiota, że w ogóle bie, bierze tak w rękę i kładzie, wszystko mu się rozlatuje, nie? Że ta pani przy kasie raz ma problem, bo musi wszystko zbierać i tak, wiecie, no to różnie, różnie ludzie na to reagują, a, te, a po wielu miesiącach no od pierwszego razu, no to tak mam już, wiesz, że, że po prostu idę i jest to dla mnie takie naturalne, w ogóle nie patrzę, nie zwracam uwagi.
A nie ma, nie?
Chociaż jestem świadomy, że e, o, teraz widzę, że jak, na, e, jak ludzie biorą e, jedną e, rzecz, e, znaczy jeden owoc lub jedno warzywo w reklamów, e, w worek foliowy, to mnie tak to dziwi, że po prostu mówię, kurczę, chciałem tej pani powiedzieć, że to jest bez sensu brać jednego banana w worek foliowy.
Jeden owoc. No. Widzicie, taki mój chłopak. Czyli tak naprawdę jest super świadomy, jest mega w ogóle ekstra. Yy, no i właśnie o to chodzi. Myślę sobie, że ja jako dziewczyna twoja spełniłam swoją rolę edukowania cię eko w Zero Waste, bo po prostu tego nie robiłam, tylko robiłam to, co chciałam dla siebie i nie kazałam ci tego robić. Dziękuję. <laughs>
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
Yy, to co?
Mówi Piotr Ranowski.
Karolina Zabaryło.
Pozdrawiamy. <laughs>
Pozdrawiamy. No, więc teraz komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i róbcie wszystko, na co macie ochotę.
Koniecznie. Naprawdę, dajcie łapkę w górę i skomentujcie. Zadawajcie mi pytania, może e, będę odpowiadał jeszcze w komentarzu na coś.
Ale z mojego konta, bo nie masz swojego.
Okej, dobra, to z Karoliny konta będę odpowiadał.
Będzie podpisywał Piotr. A może chcecie Q and A, Piotr? Piotr, co robisz? Piotr, jaki lubisz kolor?
<laughs> Tak.
<laughs> Tutaj nie wchodź za bardzo na ten kanał.
O której wstajesz rano? A której zasypiasz? A co jesz na śniadanie?
Przestań tak mówić brzydko.
Nie no, przestań serio.
<laughs> Dobra. Yy... <laughs> Kończymy ten odcinek. Zapraszamy w następny czwartek, bo znowu usiądziemy na tej kanapie, a tak naprawdę za chwilę to nagramy. Ale wstawimy w czwartek. Do zobaczenia, buziaczki, bądźcie szczęśliwi.
Nie w czwartek.
Następny czwartek.
Następny.
Razem ręką. Trzy, cztery, pa! <laughs>